Dobra, lecimy freestyle, muszę tu sobie łyka Monstera wziąć.
Ja nie wiem, co mi tam na mózg wpadnie. Dobra, śpiewam, cicho. Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię. Jebałem na niego gołe z dupy sranie. Mam wyjebane, wpadł do pączka. Przychodzę 10 rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano. Mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta. Ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.
Elo, stary leży najebany na wersalce. Stara trze ser sobie tu na tarce. Twój stary kręci się jak bęben w pralce. Rozjeżdżam se kurwy, wszystkie płaskie, jakbym jechał sobie walcem. Wjebałem się tutaj tańcem. Twój stary jest obsrańcem. Robię zygzak po zażyganej kurwa klatce. Potem ujebane palce. Cały plan napisałem sobie tu na kartce. Twoja stara niesie pierogi se w siatce. Elo, elo, 3, 2, 0. Kurwy fakery z tych, co się tutaj śmieją. AMG, AMG, twoja stara kurwa kręci dupą jak napęd w DVD. Ona o mnie tutaj śni.
Dobra, zamknij dziurę, bo jesteś borowik, ja zaśpiewam. Piję krupnika, on wcale nie znika. Pojawiam się kurwa z twojej dupy jak rękaw magika. Wpadaj do śmietnika, twoja stara cię dzisiaj obrzyga. Chuj ci w dupę.